Jesteśmy już na gondoli na Jaworzynę. Właśnie zbliżamy się do szczytu. Widzimy całą okolicę. A na szczycie Jaworzyny mnóstwo śniegu, poprzyklejanego od mocnych wiatrów. I zjeżdżamy sobie powoli. Kasia trochę nieśmiało, ale pięknie jedzie sama. Pierwsza część górki za nami. I pierwsza knajpka. Jak było, Kasia?
Dobra.
Super. Jesteśmy w połowie trasy. Tutaj zjazd na czarną fisowską trasę, czyli można sportowy slalom uprawiać. Dali widać wieżę tą taką widokową. Przybliżymy trochę. O, tam kiedyś byliśmy, ale wcale się nam jakoś bardzo chyba nie podobało. No a my będziemy jechać teraz tutaj. To możecie ruszać. Obróćcie się. A ja was jeszcze trochę nagram. Ruszajcie. Mikołaj bardzo ładnie pokazuje Kasi, jak jeździć. I Kasia się stara kręcić tak, żeby jechać za nią. Aczkolwiek ma tendencję jeszcze mocno do jeżdżenia w plecy. No i zjechaliśmy.
Chyba widzę mamę.
Jak było na treningu przed olimpiadą?
Bardzo dobrze.
A teraz tutaj mamy taką dżunglę. A, a teraz jesteśmy w takiej jakby drodze.
I tutaj nawet też owoce właśnie różne. Tutaj też jakaś cytrynka albo mandarynka rośnie.
Mamy tutaj o.